Po tym, gdy tajemniczy mężczyzna odszedł, człowiek połyk wstał i udał się, tak jak zamierzył, do sklepu, głównie po ananasa.
Ło, widzę, że dzisiaj ananasy w promocji. A to ciekawe.
Człowiek Połyk wszedł do sklepu. Był już wieczór, więc niespecjalnie ktokolwiek tam przebywał, oprócz sprzedawcy i jednego klienta.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Te ananasy to w promocji są, z tego co widziałem.
Tak, tak, w promocji. Trzy i pół złotego za kilogram ananasa.
Ło, to niezła cena jest.
Sklepikarka spojrzała się w drugą stronę, gdzie znajdował się inny klient.
Ja przepraszam bardzo, a ta wódeczka tutaj to po ile?
Ta tutaj, no to ona jest po czterdzieści złotych za pół litra.
Ile? A wie pani, jaka wódeczka musi być? Wódeczka musi być zimna i gęsta jak sok z pizdy. Paniusia obniży tą cenę do dwudziestki.
Paniusia tej ceny nie obniży, bo to nie jest targowisko.
A ty co się wpierdalasz, gościu? Pytał cię ktoś o zdanie. Wyjebać ci, kurwa. Wracaj do matki, stary sacz cyca.
Wybacz stary, ale wolę meskie kutasy.
Co jest, kurwa, nic nie widzę? Co to za smród?
Wynoś się stąd, menelu zajebany.
Ja panu dam zniżkę za to, co pan zrobił. Trzy złote za kilogram.
Co pani mówi, przecież to prawie jak za darmo.
Człowiek Połyk dopiero zorientował się, że w kieszeni miał jedynie trzydzieści złotych.
Albo wie pani co, ja jednak wezmę po te trzy złote za kilogram. To będzie trzydzieści złotych, tak?
Tak, tak. Trzydzieści złotych równo.
Proszę bardzo i dziękuję.
Człowiek Połyk poczuł dziecięcą radość. Miał dziesięć kilo ananasów. Dzisiaj zamierzał zjeść przynajmniej dwa.